Cześć. Jestem Zbyszek, alkoholik. Czy chciałbym być innym niż jestem? No ciekawe pytanie, ale już mi kiedyś takie zadali. Czy jakbym gdzieś na spikierce, jakbym złap, złap, złapał złotą rybkę i miał parę życzeń, co bym w swoim życiu zmienił? I tak po dłuższej chwili zastanowienia powiedziałem, że nic. Wszystko, co się wydarzyło, wszystko, co mnie spotkało, wszystko, co się, co się działo w moim życiu, to było po to, żeby było tak jak, tak, jak jest dziś, tak jak teraz. Czyli jest we mnie pełna akceptacja tego, co, kim jestem. Jak ja piłem i na początku trzeźwienia chciałem być kimś innym. Zupełnie grałem takie role, żeby tylko nie być sobą. I cały czas cierpiałem, uciekałem od siebie. Dziś jak jest pełna akceptacja siebie, takim jakim jestem. Ach, nic bym nie zmieniał i nie chciałbym być inny. Dlatego, że dużo pracy włożyłem na akceptację tego, taki jaki jestem. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.